Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zegarki nam przestawili, ptaszki ćwierkają, więc potrzebujemy jakiegoś wiosennego bodźca, żeby właśnie tak poczuć, przywołać tą wiosnę i cieszyć się życiem i cieszyć się makijażem. Także moi drodzy, powiem Wam, co myślę o produktach, które testowałam i używałam w ubiegłym miesiącu i wybierzemy sobie właśnie jakieś produkty, może których dawno, dawno nie używaliśmy, także zapraszam do oglądania. Musiałam przed chwilą nagrać jeden materiał i zmywałam przed chwilą makijaż, więc nałożę sobie najpierw pielęgnację, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Zacznę sobie od tej esencji z Beauty of Joseon, tą z żeńszeniem. W ubiegłym miesiącu wróciłam sobie do używania tego podkładu z Lancome i słuchajcie, ja go Wam polecałam y, lata temu na kanale i mówiłam, że to jest mój ulubiony podkład i naprawdę wróciłam sobie do niego w ubiegłym miesiącu i wciąż twierdzę, że jest to mój ulubiony podkład. No moja cera wygląda tak ładnie i fajnie jest sobie przypomnieć, wiecie, między zużywaniem produktów, które nie są już na przykład mi potrzebne albo które nie do końca pasują mojej cerze, fajnie jest sobie przypomnieć, że moja cera może wyglądać pięknie, wystarczy, że po prostu ma dobry, odpowiednio dobrany podkład na twarzy. Mm. I to jest właśnie taki podkład, który pięknie wygląda, bluruje e, teksturę, te pory nie są takie widoczne, ładnie się utrzymuje, nie wyświeca jakoś e, bardzo szybko. Uwielbiam. Przez wiele, wiele lat nie znalazłam e, podkładu, który lepiej by wyglądał na mojej cerze. Także e, wciąż polecam, wciąż jest moim ulubieńcem. Pod oczy Pecky Eyes Creamy. Zobaczcie, ile już wyżarty jest ten krem. Bardzo, bardzo się z nim polubiłam. Używałam też sobie próbki pudru Chanel Universel Libre i powiem Wam, że kurczę, dobry jest ten puder. Naprawdę nie dziwię się, że jest jakiś taki, wiecie, no ma dobre recenzje, dobre opinie, bo naprawdę wygląda przepięknie, przepiękne wygładzenie, taka totalnie mm, drobniutka formuła, że nie widać jej na twarzy. Piękny puder. Ja mam akurat, wiecie, w zastępczym opakowaniu, przesypany, ale to był naprawdę fajny puder. Naprawdę fajny puder. Coś troszeczkę w stylu Laury Mercier, Translucent, tak mniej więcej, mniej więcej, ale naprawdę fantastyczne. I nakładam sobie jeszcze krem od doktor Althea. Też już zobaczcie, taki <laughs> wygnieciony. Uwielbiam ten krem. Ah. A propos Laury Mercier, to używałam sobie tego pudru, ale mm, Light Catcher, czyli takiego rozświetlającego. I tak jak Wam mówiłam w ubiegłym miesiącu, to jest y, fajny rozświetlacz, ale jako puder, no to mówię, tylko wiecie, dla modelek i tak dalej, ale fajnie było go sobie poużywać na twarzy, bo, bo on naprawdę bardzo ładnie wygląda. Używałam też tego bronzera od Mexmo, powiem Wam, że jest naprawdę bardzo fajny. Ładnie się rozprowadza, ładnie się rozciera, ma fajny kolor, on wypada u mnie troszeczkę, troszeczkę cieplej niż tutaj się wydaje w opakowaniu, ale bardzo ładny odcień, taki właśnie wyważony, ani nie za sino-szary, ani nie robi się fioletowy, ani nie jest pomarańczowy, bardzo, bardzo fajny bronzer. I słuchajcie, jeszcze muszę kremik do rąk, ostatnio mam Suche od tych dezynfekcji, tego wszystkiego. To jest taki perfumowany kremik, ja mam wodę toaletową, czy to jest w ogóle chyba woda kolońska w t-, o tym zapachu Aquasoli, a marka to jest Le Couvent de Mini, a teraz oni się chyba mm, nazywają Le Couvent Maison du Parfum? Chyba, chyba tak, ale Le Couvent, jak sobie wpiszecie, to będzie git. <laughs> No i zostały nam oczywiście na deserek paletki. No widzieliście, na, na pewno, mam nadzieję, że widzieliście jedną i drugą. Jedną i drugą na kanale. No to powiem Wam, że obie mała pracowało się cudownie. Zdecydowanie moje serce jest bliżej tej, bo, bo to są po prostu moje kolory. Ja uwielbiam takie odcienie i mam obsesję na punkcie takich bagiennych <laughs> właśnie klimacików. I, i, i wiem, że Wy też bardzo lubicie te moje bagienka, więc to bagienko jest absolutnie przewspaniałe. Uwielbiam te wszystkie błyski, te, ach, te odcienie tych brązów i tych, tych, tych zieleni. Kocham, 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 cudownie się nią pracowało i The Lovers też bardzo wdzięczna paleta, przepiękna kompozycja, taka troszkę niestandardowa, nieoczywista, bo mamy, wiecie, takie kolory, o, włożyłam palucha, e, które teoretycznie do siebie nie do końca pasują, jakieś niebieskości, tutaj z różami, ale naprawdę da się wiele tą paletą wyczarować przeróżnych makijaży, więc dla osób, które lubią codziennie wyglądać inaczej, no to jest świetne. A jeżeli chodzi o sposób pracy, bardzo, bardzo lubię pracować tymi cieniami. Pomyślałam sobie, że w tym miesiącu do makijażu cery wybiorę sobie kosmetyki o naturalnych składach. Tak sobie wyselekcjonowałam. No i jako podkład posłuży mi Natural z Glam Shopu. I ja mam odcień biszkoptowy jeden i on jest taki właśnie dla mnie najbardziej trafiony z tych wszystkich naturalów. I nakładam sobie gąbeczką. Troszkę ta pompka tak nie chodzi za dobrze, no tak nie chce odskoczyć za bardzo, ale podkład sam w sobie jest naprawdę spoczko, a szczególnie, że wiecie, ma taki skład jaki ma, przyjemny, bez mikroplastiku i tak dalej, więc jak na taki podkład to naprawdę spoczko. Tu kilka niedoskonałości, tylko zakryłam sobie mocniej tym podkładem ze Starsów, tym czekoladowym, a pod oczy korektor z R M S Beauty paluszkiem, bo on jest taki tłuściutki, lubi paluszek i jego ciepełko. Jeszcze troszkę dobiję gąbeczką i słuchajcie, to jest chyba koniec tej gąbeczki. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie jak ona wygląda. To jest jej zdecydowanie ostatnie użycie. No i puder Paese jęczmienny. Dobiję sobie puszkiem. Okej. Ujdzie. Ujdzie. Wygląda całkiem, całkiem spoko. I mam ochotę, tak sobie narobiłam ochotę na te suche bronzery, bo w sumie kremowy mam w Project Pan, więc fajnie mi jest sięgać po coś o innej formule i chyba sobie wrócę do Hourglassa.
To jest ten Ambient Light, Lighting Bronzer i ja mam w odcieniu Nude Bronze Light. Ktoś mi ostatnio komplementował, że właśnie bardzo ładnie moja skóra wyglądała w tym suchym bronzerze. Nie, baby. To przez ten podkład. To przez Lancoma tak to wszystko ładnie wyglądało, trust me. Znaczy ogólnie suchy bronzer też jest tak najbardziej spoczko, tak? Ale ten efekt taki wow to właśnie robił podkład. Fajnie się pracuje tym bronzerem z Hourglassa. Przyjemnie, nie ma, wiecie, takiej, wiecie, nie robi plamy, bo on jest taki nieprzepigmentowany. Lubię, lubię się nim bawić. A róż to my sobie chyba użyjemy tej nowej kolekcji Bell i Fog in the Garden. Widzieliście, mam nadzieję, e, ostatni odcinek z tą kolekcją i ten róż bardzo mi się spodobał. Przede wszystkim kolor ma taki wdzięczny i da się go fajnie budować od takiego właśnie troszkę słodkiego, ciepłego różyku koralowego po dosłownie taki rumieniec, wiecie, spieczony, czerwonawy. Zobaczcie to. Bardzo healthy, healthy, healthy. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. O, i wiem, jaki mam ochotę rozświetlaczek użyć. W zasadzie to jest bronzer, ale ja go uwielbiam jako rozświetlacz. To jest Pixi On The Glow Bronze. Taki tintujący stick, nawilżający i to jest odcień Soft Glow. I zobaczcie, że on ma taki kolor, no brązowy, no nie? Ale jak się go nałoży na skórę, on nie jest jakiś taki bardzo ciemny. I ja właśnie bardzo go lubię tak sobie troszeczkę wklepać tutaj w policzek. On się wtedy ładnie wtapia ten rozświetlacz w skórę i w zasadzie błyszczy się, nie rozjaśniając jednocześnie skóry. Oczywiście zależy, jaki macie odcień skóry, tak? U mnie on daje taki efekt, że jak go tak właśnie sobie na róż troszeczkę wklepię, to jest efekt takiego właśnie zdrowego, lekkiego policzka, ale bez tej takiej rozjaśniającej, jak to rozświetlacz zwykle rozjaśnia łuny. I tak mi się to podoba. To jest taki w ogóle mój go-to rozświetlacz w takich szybkich, codziennych makijażach, wiecie, takich tylko, że tam troszeczkę, nie wiem, jakiegoś kremu B B, czy korektora, czy coś tam, to właśnie to różyk i ejo, nie? Ejo? Nie wiem, nie, nie wiem, kto tak mówi, nie wiem, na pewno nie ja. Także ejo, lecimy dalej. Lubię, lubię, brwi. Możemy zrobić brwi tutaj standardowo. Nudy na pudy, nudy na brudy. Weźmiemy sobie kredeczkę. Stars Bromance. Powiedzcie mi, bo jestem ciekawa właśnie, jakie produkty u Was rotują w kosmetyczce miesiąca czy kosmetyczce tygodnia, bo tam macie różne te kosmetyczki. Czy głównie tutaj zmieniacie sobie na przykład jakieś pomadki, palety, ewentualnie jakieś tam róże, bronzery, czy właśnie też podkłady, jakieś produkty do brwi, pudry, jakieś takie mniej istotne yy, i robiące różnicę rzeczy. Pewnie to zależy po prostu od waszych zasobów, ale jestem ciekawa, jak to u was wygląda, co najwięcej rotuje. Pewnie palety, co? Są takie rzeczy, które ym, potrafią się nudzić i chciałoby się zmieniać je częściej, właśnie jak chociażby, nie wiem, produkty do ust czy do oczu, a na przykład takie rzeczy jak do brwi, to mi to nie robi różnicy, co ja sobie będę używała. Brwi to ja, wiecie, zrobię wszystkim, nawet skórką od chleba. I mydełko, te czarne ze Starsów. I ja mam dzisiaj ochotę trochę na brązik i trochę na niebieski. I wiecie, co ja bym chciała? Ja wiem. Italian Spritz. Mam wrażenie, że ja ciągle do tej palety wracam i że w każdej kosmetyczce miesiąca ona jest, ale to dlatego, że za każdym razem mam ochotę ją wziąć i właśnie nie biorę, żeby wziąć też jakąś inną paletę albo jakieś, której bardzo dawno nie używałam. No i się tak złożyło, że już tak dawno jej nie używałam, że faktycznie tej dawno nie używałam, <laughs> więc dzisiaj weźmiemy sobie Italian Spritz od Too Faced i myślę, że pójdziemy właśnie trochę w brąziki jakieś i na ten mam ochotę bardzo. Na to, na to, na to. <laughs> Biorę sobie Lake and Bake, taki jasny, chciałam powiedzieć jasny, ciemny beż, jasny brąz <laughs> albo ciemny beż. Tak, żeby sobie zbudować tutaj kącik zewnętrzny. Wstępnie i załamanie powieki. Celowo wzięłam duży pędzel, żeby, wiecie, szybciej mi poszło. Dolna powieka, a pędzelek to jest Glam Shop O sto trzydzieści jeden, taki ścięty, puszysty, ścięty. I słuchajcie, ta paleta wciąż pachnie. Delikatnie, ale wciąż czuć ten zapach wakacyjny. Dlatego tak się dobrze kojarzy też może przez ten zapaszek. Ale ładnie to wygląda. Normalnie, tak mi się dzisiaj chce takiego czegoś ładnego. Może dlatego, może przez tą koszulę taką, taką wiecie, klasyczną w prążek, to mi się tak od razu kojarzy z Clean Girl Aesthetic albo z minimalizmem. Więc może dlatego tak mam ochotę. No bardzo, no nie wiem czemu, ale tak mi się to podoba dzisiaj. To nie jest Lake and Bake, to jest Toasted in Tuscany. Mi się zawsze mylą te napisy, bo nie są pod spodem, tylko są na górze. <laughs> Czyli tutaj był Toasted in Tuscany i teraz biorę sobie Holy Cannoli. Bardzo ładna brzoskwinka. Taka po prostu idealna, jaśniutka, zgaszona. Te brzoskwinki często mi się nie podobają. Lubię brzoskwiniowy kolor, ale często w paletach są takie za bardzo jakieś takie neonowe aż te brzoskwinie. A to jest takie ładne. Very pretty.
Very pretty. This is very, very pretty. Biorę sobie trochę mniejszy pędzelek, tym razem też Glam Shop O sto dwadzieścia cztery. Cień Spaghetti About It. Jest trochę ciemniejszy brąz i on tak nam lekko wpada w różyk. Ten kolor mi się kojarzy trochę z Charlotte Tilbury Pillow Talk. O, tu są takie mniej więcej, mniej więcej podobne klimaty, no nie? To jest troszeczkę inne, ale tak podobny efekt daje. Właśnie przyróżowiony brąz, przybrązowiony róż i jeszcze ociupinkę Espresso Yourself tu jest, czyli ciemny brąz. I dosłownie przy samych rzęskach, żeby tak ładnie tutaj sobie nadać głębin oceanu. Normalnie jaram się na tą paletę w tym miesiącu bardzo. Nowości są super, ale starości też są super, szczególnie jak coś bardzo lubimy. A ta paleta jest bardzo, bardzo wszechstronna. Ja, mi się zdarzało z nią gdzieś tam podróżować też, bo ma i brąziki takie klasyczne, o bezpieczne, albo jakieś takie beżyko, różyki, brzoskwinki, którymi zrobimy coś totalnie dzienniaczkowego. Ma coś ciemniejszego do wieczorowych makijaży, no i ma trochę koloru, że można sobie zaszaleć. Wszystko, czego potrzebują. Wszystko. I wezmę sobie chyba teraz Ciao Bellini. Tak, o, ale ładna brzoskwinka. Troszeczkę na środek powieki. Tutaj mogłyby jedynie być te błyski trochę lżejsze, bo wszystkie są takie bardzo gęste i ciężkie w konsystencji. Fajnie jakby były różne, jakby niektóre były troszeczkę bardziej takie delikatne, śliskie. To może byłoby taka bardziej po prostu byłaby współczesna, nowoczesna ta paleta. Niemniej i tak są bardzo ładne te błyski, ale myślę, że żeby jeszcze zyskała ta paleta na efekcie wow. Jakby właśnie te błyski były troszkę takie zróżnicowane pod kątem formuł. Śliczności. Śliczności. No i oczywiście nie zapomniałam, że ja chciałam niebieski, czyli Lake Como. Wow. I ja sobie tutaj walnę w kącik. Nawet planowałam, żeby to było coś jaśniejszego, ale tak mi się też podobuje. No bardzo mi się to podoba. I jeszcze dla podbicia efektu w wewnętrznym kąciku wezmę sobie pigment z Malumac w odcieniu Morning Dew. Oczywiście najpierw troszkę bazy. Wyobraziłam sobie, co by było, jakbym tak kichnęła w ten pigment. O, masakra. Troszeczkę bazy. I nakładam, on jest taki fioletowo-niebieski. <laughs> Good morning, good morning.
I leciutko tak przeciągam, tylko minimalnie. This is very pretty. Very beautiful. No i powiem Wam, że tak mi się to podoba, że ja już chyba nie chcę nic więcej robić. Biorę się za maskarę i tuszuję dokładnie rzęsy. I zanim się tam dokładnie dotuszuję, to nałożymy sobie jeszcze tincik. Oczywiście biorę ten z Bell, najnowszy. I sobie lekko przygasimy kolor ust. Niech wysyka, bo mnie szczypczykuje. I tuszuję dalej. No coś to nie jest śliczne. No śliczne. No to co? No to weźmiemy sobie też konturóweczkę też od Bell i Izy. Tą brązikową. Połączenie brązu i błękitu. Czyli niebo i ziemia. Najlepsze na świecie. Tym zaułkiem rzeki inny świat przyzywa mnie. Ten zaułkiem rzeki świat daleki brzeg. I zastanawiałam się, jakby wyglądała odrobinka takiej brzoskwinki na środku ust. To jest paletka od Danessy Myricks Luxe Cream Palette i to jest ta wersja The Nudist. Nie wiem, czy nie będzie za jasne, ale muszę sprawdzić. Cóż mi tutaj się nie chce jakoś tak ładnie rozprowadzić. Chyba nie współgrają ze sobą te wszystkie formuły, ale nic to, poradzimy sobie. To może taka pomadeczka z Y S L w Lip Shine. Odrobinkę. Mm, very healthy. Very beautiful. Dopudrowuję się jeszcze tylko. Co robię? Dopudrowuję. <laughs> Dopudrowuję się tylko tutaj w strefie T. Mamy gotowy makijaż, taki troszkę minimalistyczny, troszkę clean girl aesthetic, ale przełamany delikatnym akcentem kolorystycznym. Ale że tutaj wszystko ze sobą gra, bo jest brązik, tu jest błękit, tu jest błękit, to wciąż jest minimalistycznie i wciąż mam wrażenie, jakby, jakby to było taka trochę właśnie clean girl aesthetic. Totalnie miałam ochotę na taki look, więc czuję się dzisiaj jak milion dolarów, bo po prostu spełnia moje wizje głowowe <laughs> i oczekiwania. No, bardzo mi się podoba ten makijaż. I mega się jaram na tą kosmetyczkę w tym miesiącu, bo mam tutaj podkład, którego dawno nie używałam. Mój ulubiony bronzero rozświetlaczo, taki kremik rozświetlający. Bardzo lubię go. Mam cudowny bronzer i cudowny nowy różyk, także wiecie, różyk to zawsze jest po prostu radość. Mamy fajne lip combo. W ogóle tych produktów to ja już używałam, odkąd nagrałam odcinek, to co najmniej kilka razy, bo Po prostu są świetne. Także dochodzi nam jeszcze tutaj ta pomadeczka. No i paletka. Paletka, której dawno nie używałam, dawno jej nie miałam, bo po prostu zawsze miałam wrażenie, że mam ochotę tylko jej używać w kółko i w końcu bardzo dawno jej nie używałam. I w końcu mam. W końcu jest ta kosmetyczka miesiąca, nadeszła ta wiekopomna chwila, <laughs> że wróciła moja ukochana Italian Spritz. I powiem Wam, że wciąż tak jak ją lubiłam na samym początku, tak wciąż bardzo lubię tą paletę. Może ciężko jest napisać w kilku zdaniach, co trafia do Waszej kosmetyczki miesiąca, ale możecie napisać mi, na jakie makijaże macie ochotę, jakie macie nastroje właśnie. Czy, czy czujecie, wiecie, nadchodzącą wiosnę, macie ochotę na jakieś akcenty kolorystyczne, czy jakieś papugi na oczach, czy właśnie coś delikatnego, subtelnego, clean i tak dalej. Także yy, dajcie mi koniecznie znać, jeżeli lubicie kosmetyczkę miesiąca, to koniecznie zostawcie mi kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku i w sekcji komentarzy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!